Panowie, była jałówka, jest dzisiaj wołowina sarmacka.
I nie ma jałówki. <laughs>
A jak to się stało, że ta wołowina sarmacka? Najpierw gdzie ta jałówka trafiła?
Najpierw trafiła do Wifmarku, gdzie została zabita i zgodnie z prawem był lekarz, było wszystko wychłodzona, elegancko przyjechała i ją roz...
Zgodnie z prawem lekarz weterynarii zbadał. Wszystko gra. Kto ją przywiózł? Jaka firma?
Basta Stykare, firma rodzinna,
Proszę. Czyja to firma?
Marka
Nasza rodzinna.
Nasza rodzinna.
i ja, Krystian, rodzinna.
Nasza rodzinna firma.
Tata zaczął, rozumiem.
A jak?
Pięknie.
I zobaczcie Państwo efekt tej pięknej pracy.
Co to powiedz za efekt? Zobacz, była, była jałówka, co my tu mamy, kolego?
Efekt jest piękny, bo mięso było piękne.
Co to pierwsze?
Mamy górną zrazową, proszę bardzo.
Tak.
Mamy rozbew, pięknie przetłuszczony na piękne steki.
Pięknie. O, ja, super.
Mamy dalej, mamy skrzydło, też na piękny stek. Kolejny jest antrykot z kością, kotlet nasz piękny. Mamy kości szpikowe rozcięte, kości.
A ten granacik, co to jest?
To jest goleń, można nią ugotować.
Golej.
Maczuga sarmacka.
O, maczuga sarmacka.
Pięknie. Przypominamy, że to jest prawdziwa, tradycyjna staropolska wołowina.
Dokładnie, hodowana.
My nazywamy, markujemy sarmacką wołowiną.
Proszę bardzo, jakie piękne steki. Bez, bez żadnych, bez żadnej chemii.
Stek, pokaż to.
Coś, co się urosło, co urosło.
I jak to się robi? Co z tym zrobić? No bo widzę, że kawał mięsa.
Smażyć i zjeść, nie, nie zastanawiać się.
Zjeść, ale jak szybko, żeby tak powiedzieć?
Zgrillować.
Nawet na surowo.
No, na zdrowie.
Tutaj mamy goleń, proszę zobaczyć, goleń, jaka piękna goleń, nóżka. To jest coś, czego nie kupicie Państwo w sklepie. Z tak, takiej jakości mięsa nie dostaniecie nigdzie indziej, jak od siebie. O ile dbacie.
Co ono gwarantuje to mięsko?
Zdrowie gwarantuję, przede wszystkim zdrowie.
Zdrowie. Jesteś pewien, tak?
I jestem pewien, bo jem.
Dobrze. Pięknie.
<laughs> Super.
No i też y, wołowina jest y, u państwa Tołwińskich.
Zdrowe. Do kupienia.
Do kupienia.
Jasne, wiem. Sam wyprodukowałem,
Dokładnie.
Super sztuka.
wyhodowałem.
Producent.
Ciężkie dwadzieścia sześć miesięcy, dzień dnia. Chodzimy przy niej od samego początku.
I, i, oto, i oto jest efekt.
A koledzy zrobili ten efekt. No i cóż, efekt tej wołowinki czeka na Polaków. Szukajcie wszędzie tych naszych rolników. Motywujcie, niech niekoniecznie nie sprzedają. Idzie to na, na cały świat. Włochy, Niemcy, Francja, wszędzie jest. A my Polacy co mamy?
Nic. Jemy resztkę.
Jemy resztkę.
Dosłownie jemy resztkę.
Krystian wie, co mówi dokładnie.
To
A jeżeli jest firmy, można legalnie wszystko, zrobimy tak przygotowane, majstersztyk, no nie? Wysoka klasa.
i wszystko w legalu. Przede wszystkim w legalu.
I wszystko w legalu.
I zdrowe. I swoje.
No pięknie.
Swoje.
Czołem.
Czołem.
Zapraszamy i motywujemy.
Czołem. Czołem.